To są samochody, które chcielibyśmy mieć już w całej flocie używanej przez służby interwencyjne, służby prewencyjne, służby ruchu drogowego. Pojazdy charakteryzują się przede wszystkim niską emisją dwutlenku węgla. Samochody są ciche, samochody są dla środowiska przyjazne, są jakościowo dobre. No i to jest to, co myślę jest przyszłością polskiej policji. Samochody zostały zakupione we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, współfinansowane przez WFOŚ. Samochody były kupione po to, aby uzyskać efekt ekologiczny przede wszystkim, czyli zmniejszyć tą emisję dwutlenku węgla w ciągu roku przy założeniu wycofania ze służby pojazdów z silnikiem wysokoprężnym i pojazdów, które stosunkowo wykonują najwięcej kilometrów. Tutaj to zadanie, dzięki temu, że zostało uruchomione dzięki współpracy z WFOŚ-em, umożliwia nam wprowadzenia do służby właśnie tych ekologicznych pojazdów. Tych pojazdów tutaj jest 10. Jeden pojazd kosztuje 179 tysięcy złotych brutto. Mamy tutaj silnik spalinowy, wolnosący, iskrowy, który jest wspomagany silnikiem elektrycznym. I w momencie, kiedy zachodzi taka potrzeba, to ten pojazd potrafi być dynamiczny. Dynamiczny w miejscach zurbanizowanych, osiedlach gęsto zurbanizowanych, gdzie zależy nam, aby ta emisja była jak dwutlenku węgla mniejsza.